Witam, witam, witam w kolejnym odcinku. Otwierania skrzyneczek. Dzisiaj inna skrzynia. Tej skrzyni chyba nie było. Ze względu na to, że kosztuje dużo więcej pieniędzy. Ale tam to są tańsze, więc numerka w prawym górnym rogu i tak nie będę zmieniał. Ale może za to chociaż niebieski, znaczy fioletowy. Nocne zamieszki. Zamieszki to ja wywołam, jak będę dostawał ciągle same niebieskie skiny. Wiecie, co jest zabawne? Sprawdzałem sobie, jakie dostajemy skiny i wyszło na to, że dostajemy tylko niebieskie skiny w większości. Na ile? 140 około odcinków mamy 120 niebieskich. Nie, czekaj, coś źle powiedziałem. No niecałe 120, bo mamy chyba 20 fioletowych równo, 2, 3 różowe i jeden czerwony. Nie wiem, mam wrażenie, że statystyka na czerwone to mi się wydaje, że dwa czerwone powinny być. Chociaż. Chyba że to się zbliża do czerwonego, albo chociaż więcej różowych niech daje. No ale cóż. Więcej pieniędzy w plecy? Oczywiście, że tak. Dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro. Pa, pa!